Pokażę Wam, co wymyśliłam. Do beczki, w której robię co roku gnojowicę. W tym roku będę tu robiła pokrzywę i jakie zioła będą się pojawiały, takie będę dodawała dodatkowo. Ponieważ w zeszłym roku tutaj ten kranik nie ma żadnej siateczki tam, niestety jest to troszkę, no bo to jest taki pojemnik bardziej na deszczówkę niż na gnojowicę. No, jeszcze nie dosięga woda, dlatego nie leci. Ale on nie ma tam żadnego zabezpieczenia przed roślinami, które są w środku. Dlatego w tym roku po prostu taka prowizoryczne sitko dla roślin, żeby nie przechodziły mi do tego otworu, który tam jest. O, dopiero do niego dosięga woda. Zamoczmy to, żeby było mnie słychać. Po prostu na skrzynce, do skrzynki ładuję zioła i mniej więcej do wysokości skrzynki naleję wody, po to, żeby one nie wypłynęły tam na dół. No i za 4 dni będzie pierwsza gnojowica zrobiona z pokrzywy do podlewania roślin. A pokażę Wam, co tu powstaje, jeśli chodzi o moje zagony permakulturowe No Dig. Zobaczcie. Pierwsze dwa zagony są gotowe. Już tutaj są posadzone rośliny na przemian. Na przykład w pierwszym mam tak: bób, ziemniaki fioletowe, kalarepa, groch, buraki i ogórki. W zagonie drugim szczypiorek, ogórek, buraki jeszcze nie wykiełkowały, czosnek, kalarepa, ziemniaki, aksamitka, ziemniaki. Kolejne zagony czekają. Warstwy, jakie na nich układałam, to gnojowica, to znaczy od zwierząt, wymieszana ze słomą, taka trochę przerobiona już, kartony, słoma, zrzynki z gałęzi, nie zrzynki, tylko zrębki z gałęzi i na to ziemia i do ziemi kompostowej już właśnie rośliny docelowe. Do zagonów kupiłam takie pręty tunelowe zrobione z włókna szklanego. Są one bardzo solidne, 6 fi. Grubszych nie wolno, ponieważ się łamią, nie są w stanie się wygiąć. Tutaj mam wykorzystane na zagonach szerokości 1,20 m. Mam wykorzystane 2,5 metrowe, a na zagonach o szerokości metr 2-metrowe. Chodźmy zobaczyć, jak tam O, coraz więcej wody, ale już zasłoniło otwór. I zobaczmy, czy teraz sobie ładnie poleci, bez roślin. Idealnie będziemy tutaj nabierać sobie do pojemnika pokrzywicę, gnojowicę, która się nam zrobi. Za 4 dni będzie gotowa. Pokażę Wam jeszcze, jak wyglądają moje dwa zagony duże, które zrobiliśmy przed domem. Już są praktycznie gotowe, jeszcze tylko muszę dosadzić do nich pomidory, ale już pięknie wszystko zaczęło w nich rosnąć. Chodźcie. Zagony przed domem są osłonięte taką agrowłókniną mięciutką. Ona przepuszcza światło, taka jakby flizelinka, przepuszcza powietrze, ale chroni przed wiatrem i pozwala zachować ciepło. Zobaczcie. Tu są jeszcze pomidorki do wsadzenia. Ale tutaj na przykład już jest sałata, małe papryczki, mięta. Ale to pięknie tu wygląda i ciepło jest. Warto korzystać z sadzenia roślin z sąsiedztwa korzystnego, ponieważ rośliny się bardzo wspomagają. Jest ogromna różnica w tym, jak szybko rosną, jak chronią się przed szkodnikami. Ja tutaj sobie po bokach ją przytrzymuję kamieniami, chociaż jak jest bardzo silny wiatr, to nie bardzo to pomaga. Trzeba tutaj mocne kamienie położyć. A teraz drugi zagonik. Tutaj były posadzone cebulki malutkie, nie na szczypior, tylko na cebulę. Tam pięknie wyrosła rzodkiewka, rośnie kalarepa, tu jeszcze marchew sobie rośnie. Zobaczcie, bardzo jasno tutaj jest, no już jest wieczór, także troszkę ciemniej się robi, ale wszystko pięknie rośnie. Jest to bardzo ciężka praca, praca na farmie, zwłaszcza maj, kwiecień, właściwie od lutego już w szklarni, żeby wszystko wysiać z nasion. Luty, marzec, kwiecień, wysiewanie, maj, bardzo intensywne prace w gruncie. Ci, którzy u nas byli teraz w maju, to wiedzą, ile jest pracy i jak ta praca jest bardzo ciężka. Zwłaszcza teraz, kiedy Misiek ma uszkodzoną rękę i sama muszę wykonywać ciężkie takie też fizyczne prace typu wożenie ziemi w taczkach, gnoju w taczkach, czy wykopywanie. Czasem tak trzeba. Ale nie zamieniłabym tego na powrót do miasta, do życia w blokowisku, betonie i jak kwiat w doniczce albo zwierzę w zoo.
W klatce. Pan Bóg stworzył nas do tego, żebyśmy uprawiali ziemię. To jest myśl, która mi od dawien dawna towarzyszy. Mamy ręce do pracy w ziemi. Ziemię do tego, aby w niej sadzić. I żeby wtedy tak naprawdę poczuć się szczęśliwym i żyć pełnią tego, co nam Pan Bóg dał. Czyli ziemię i rośliny, które wydają nasiona.